Dziękuję bardzo. Został zgłoszony wniosek formalny. Za moment. Zgłoszony został... Aha, pani chce z wnioskiem przeciwnym do tego wniosku pana posła Wawra? Bardzo proszę, bardzo proszę. Tylko przypominam państwu o jednej rzeczy. Na jutro... Moment, moment, moment. Na jutro zaplanowany jest specjalnie w tym celu cały punkt porządku dziennego, już tłumaczę, wniosku przeciwnego. Natomiast jutro jest cały punkt poświęcony na informację rządu w sprawie protestów rolników. Rozumiem, że początek obrad jest zawsze gorący i zawsze bieżące tematy są na nim obecne, natomiast specjalnie zarezerwowaliśmy kilka godzin jutro, żeby się tym problemem poważnie, na spokojnie zająć. Bardzo proszę, pani poseł.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. W związku z wczorajszym wystąpieniem pana marszałka tutaj w Sejmie, oficjalnej konferencji, na której zostałam kłamliwie pomówiona jako, jako osoba, która miałaby uczestniczyć w jakiejkolwiek szarpaninie z, ze strażnikami marsz, marszałkowskimi, chciałabym, żeby wykorzystał pan ten moment tutaj publicznie i przeprosił mnie, ale też bardzo szeroko, ale też bardzo szeroko, panie marszałku, ale też chciałabym prosić, by bardzo szeroko sprostował pan to pomówienie, kłamliwe pomówienie, które znalazło, obiegło wszystkie media, również media dotyczące ochrony zdrowia, ale i wszystkie media publiczne i telewizję publiczną.
Ale nie musicie państwo krzyczeć.
Chciałabym, by sprostował pan i bardzo szeroko powiedział, że nie było takiej sytuacji, bo ja dzisiaj oficjalnie informuję, nie byłam uczestnikiem jakiejkolwiek szarpaniny, przepychania, czy jak również pan marszałek powiedział, podduszania kogokolwiek. Dlatego zostałam przez pana marszałka kłamliwie pomówiona, zostałam zniesławiona i życzę sobie, by w tej chwili bardzo szeroko pan marszałek sprostował tą informację i jednocześnie przeprosił mnie w taki sposób, który będzie dla mnie, będzie dla mnie odpowiedni.
Chcecie państwo... Już. Dziękuję. Nie odnajduję w tym, pani poseł, cech wniosku formalnego, natomiast wyjaśniam y, sytuację. Proszę przestać krzyczeć i zakłócać obrady Sejmu. Dziękuję. Chcecie państwo przekonać się, chcecie państwo przekonać się, że jesteśmy w stanie prowadzić te obrady w kulturalny sposób? Za chwilę dam wam na to szansę. Pani poseł, informuję, jak wyglądała sytuacja. W dniu dzisiejszym, panie pośle Ozdoba, jeżeli przestanie pan krzyczeć, zdobędzie pan wiedzę. Dzisiaj, jeżeli nie przestanie pan krzyczeć, nadal jej pan nie będzie miał w takim stopniu, w jakim jej pan już nie ma. Pani poseł, informuję, dzisiaj już miałem w tej sprawie wystąpienie do mediów, jeszcze raz informuję państwa, jak wyglądała sytuacja. Został nam przedstawiony, mi i Prezydium Sejmu w dniu wczorajszym, raport Straży Marszałkowskiej i jej komendanta w sprawie zajść, które miały miejsce siódmego lutego pod Sejmem. Zajść, w których w hańbiący sposób traktowani byli funkcjonariusze Straży Marszałkowskiej noszący polskie mundury.
Komendant Straży Marszałkowskiej wskazał w nim siedem osób, co do których złożył wniosek do Prezydium Sejmu i do mnie o ukaranie ich wraz z materiałem wideo i relacjami strażników. W, została w nim uwzględniona również pani poseł. Dzisiaj komendant Straży Marszałkowskiej przyszedł rano, aby przeprosić mnie, Prezydium Sejmu, a ja zobowiązałem go. Chwileczkę, teraz ja mówię, teraz ja mówię, ponieważ w procesie identyfikacji pani poseł Sójka została pomylona z panią poseł Agnieszką Górską, która była uczestniczką tych zajść, na co wskazuje materiał zgromadzony przez Straż Marszałkowską. Komendant Sadoń, proszę przestać krzyczeć, bo zacznę wykluczać państwa z obrad. Komendant Sadoń został przeze mnie zobowiązany do osobistego przeproszenia pani poseł. Ja zobowiązałem, proszę przestać krzyczeć. Ja zobowiązałem się do tego, że w publiczny sposób przeproszę panią poseł i niniejszym panią poseł za to przepraszam. Chcę, żeby miała pani świadomość, że jeżeli nasi funkcjonariusze, nasi urzędnicy popełniają błędy, to nie może to dotyczyć, czy inaczej, nie może to kłaść się na wizerunku osób, które powinny w tej sytuacji być poza podejrzeniem. Prezydium Sejmu podjęło dzisiaj uchwałę o wycofaniu kary finansowej w odniesieniu do pani. Ukaraniem pani poseł Agnieszki Górskiej zajmie się na następnym posiedzeniu. Chcę powiedzieć jasno, każdy z państwa, który brał udział w tych zajściach i zechce odwołać się od decyzji Prezydium Sejmu, zostanie zapoznany z całością materiału wideo z kamer nasobnych i przemysłowych strażników marszałkowskich, jak również z relacjami, które złożyli w tym postępowaniu. Co do niektórych państwa posłów chcę powiedzieć po analizie tego materiału, że czekam na powołanie w Sejmie zespołu do spraw walki wręcz, bo niektórzy z państwa dysponują naprawdę wysokimi kompetencjami, jeśli chodzi o zakładanie Nelsona Straży Marszałkowskiej, dźwigni nadgarstkowej, szarpania i popychania, na co mamy bardzo jasne dowody w materiale, który został zgromadzony. Za tę pomyłkę w identyfikacji pani poseł Straż Marszałkowska, a ja jako ją nadzorujący serdecznie panią poseł raz jeszcze przepraszamy. Na tym tę sprawę kończę, bo nie widzę... Przepraszam, nie pani poseł, dlatego że nie ma takiego trybu. Wniosła pani, wniosła pani, wniosła pani o to, żeby zmienić sposób prowadzenia obrad i żebym wypowiedział się w tej sprawie. Wypowiedziałem się w tej sprawie.
Ale sytuacja jest znana panu marszałkowi, zostałam zniesławiona i myślę, że kultura
Pani poseł, została pani przeproszona, będzie pani dzisiaj przeproszona publicznie przez komendanta Straży Marszałkowskiej. Centrum Informacyjne Sejmu wyda w tej sprawie oficjalny komunikat. Sprawa jest zamknięta. Dziękuję bardzo pani poseł. Dziękuję serdecznie. Jeżeli ktoś jeszcze z państwa... Pani poseł, ja wiem, że to jest poważna sprawa, natomiast jesteśmy na posiedzeniu Sejmu. Pani poseł, ten błąd naprawiłem w taki sposób, jaki jest dostępny marszałkowi Sejmu. Jeżeli pani ma inne roszczenia w stosunku do mnie, bardzo proszę sformułować je formalnie. Tak. Ale pani poseł, powiedziała pani, co miało miejsce, ja powiedziałem, co miało miejsce, sprawa jest zamknięta. Uzyskała ode mnie pani, rozumiem, więc proszę wystąpić do mnie na drodze formalnej z tym, czego pani teraz ode mnie i od Prezydium Sejmu, od Straży Marszałkowskiej oczekuje. Mównica i ten punkt porządku dziennego nie jest forum do dalszego załatwiania tej sprawy. Bardzo panią proszę o opuszczenie mównicy. Dziękuję bardzo pani poseł. Dziękuję bardzo pani poseł. Bardzo proszę o opuszczenie mównicy. Bardzo proszę o opuszczenie mównicy. Dziękuję bardzo pani poseł. Został zgłoszony... Pani poseł, informacja, która została podana, została sprostowana dokładnie tym samym kanałem, którym została podana i to dwukrotnie, bo działo się to dwadzieścia minut przed posiedzeniem Sejmu. Pani poseł, pani poseł, proszę opuścić mównicę. Przekazałem już pani to, co miałem do przekazania w tej sprawie. Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny. Został zgłoszony wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddaję ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy teraz do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dobrze, czekam.
Nikogo się nie.
Dziękuję.
Paszczyk. Nie. A? Paszczyk? Paszyk. Jeszcze poseł Paszyk. Zapisał się.
Głosowało czterystu dziewiętnastu posłów, za stu osiemdziesięciu sześciu, przeciw dwustu trzydziestu trzech, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Na